Kochani, witajcie. Mm. Miałam problemy po prostu, żeby nagrywać. Nie miałam też nawet em, hasła, haseł ogólnie do konta, do skrzynki, a nawet na WhatsAppa nie mogłam się zalogować, bo zwyczajnie nie miałam telefonu. I nie wiem, czy to było po prostu planowane, czy co, ale nie mogłam po prostu normalnie tego telefonu włączyć. I mam teraz nowy, dzięki któremu będę mogła tutaj z Wami być. A dzisiaj nagram dla Was czytanie właśnie dla mm, bliźniaczych dusz, bo prosiliście mnie o nie. Ale i też sama wczoraj wpadłam na pomysł na to, żeby to nagrać. I tu nie chodzi o to, żeby mieć um, jak najwięcej followersów, czy komentarzy, czy lajków. Nie o to chodzi. Po prostu wiem, um, że są osoby, które są na tej ścieżce i potrzebują tego. I, i głównie robię to dla nich. Także na pewno zobaczymy tą drugą stronę tutaj sobie, bo sama jestem ciekawa. Nie dlatego, że jestem w tej samej e, podróży, bo mimo, że jestem, ale gdzieś po prostu e, te ścieżki po prostu nie, nie krzyżują się już dalej. Ale wiem, że są osoby, no, które no, szukają tutaj, tak? Jakichś wskazówek. I robię to głównie dla nich, nie dla siebie. Um, na pewno dodam więcej tutaj filmików. Będę starała się przynajmniej dodawać. Teraz um, mam jeszcze lepszą kamerę, żebym mogła do Was e, mówić i nagrywać. Z czego bardzo się cieszę, że, no, że mam, że mam tę możliwość, tak? Co do czytań prywatnych, wiem, że są osoby, które tutaj zamówiły u mnie to czytanie, więc bardzo bym prosiła, żeby się odezwały do mnie na fanpage Nocna Wiedźma. E, ewentualnie też na tego maila, do którego mam e, hasło, ale nie mam aktualnych wiadomości, więc ja naprawdę nie wiem, e, czy ktoś pisał teraz. E, postaram się odpisać na pewno na te wcześniejsze, bo nie było mnie tutaj prawie no, miesiąc. Dlatego Was proszę, jeśli chcecie w ogóle jakieś czytanie, będę teraz dostępna do, no, do świąt tutaj. Będę mogła Wam porobić te czytania. Przede wszystkim <laughs> najpierw osobom, które zamówiły i które czekają na mnie. Nie bójcie się, ja o Was nie zapomniałam. Dlatego proszę, żebyście się przypomnieli u mnie właśnie na poczcie albo właśnie na Facebooku. Jeśli macie Facebooka, będzie mi łatwiej, żeby po prostu się odezwać do Was.
Więc może zacznijmy od tego czytania. Włączyłam tutaj nawet, nawet dla Was muzyczkę. Nie wiem, czy to słychać, ale też nie chcę, żeby to zbyt głośno było. Więc okej. Hmm. Nie wiem, czy to dobrze widać. Mam nadzieję, że dobrze. Na moje paznokcie nie patrzcie, bo po prostu jestem przed zrobieniem. Mm. Ewidentnie czuję tutaj takie duże niezrozumienie u tej osoby. Coś po prostu mam wrażenie, że się popsuło w życiu tej osoby. Poczekajcie, tylko sobie sprawdzę, bo nie wiem, czy to dobrze widać, a chcę, żebyście też e, widzieli te karty. Jednocześnie czuję takie zwątpienie w siebie, mm, ale i też smutek. Smutek, nostalgię, wracanie do, do przeszłości. E, przede wszystkim myślami e, do tej osoby, która jest bliż, bliska energetycznie, tak? No i patrzcie, ja to tasowałam, a to znowu tutaj wyszedł ten as. Czyli chyba, albo na pewno, może sugerować to, że ta osoba będzie chciała skontaktować się z wami, ale są tutaj właśnie jakieś duże obawy. Obawy o to, czy po prostu się odezwać po jakimś, nie wiem, długim czasie niekontaktowania się.
Ja myślę, że Wy jesteście takimi osobami, gdzie tą osobę dalej tak jakby ciągnie do Was i tego się nie da ukryć. Myślę, że to było, było próbowane gdzieś zabicie tego w zarodku, ale to się nie udało, bo po prostu widzę, że z biegiem czasu ta osoba zaczęła być bardziej świadoma tego połączenia i w rezultacie myślę, że odsunęła się nie tylko od ludzi, ale i też być może mogła być w związku i tutaj widzę, że przestała ta osoba tak jakby karmić się. Karmić się jakimś takim złudzeniem, że, że dzięki tej osobie zapomni o Was. Lecz widzę, że to po prostu się to dalej e, nie uda. Pójście razem, tak? Przez życie. Myślę, że to jest jakiś karmiczny, karmiczny proces, który trwał bardzo długo, no bardzo długo czasu. Mam takie przeświadczenie. I to mogły być tutaj różne sytuacje, nie wiem, zabawy, e, jakieś używki, tak? Ta osoba po prostu uciekała od, no, od samego siebie i nie da się ukryć, że została prze, przez górę zmuszona do tego, żeby rozwijać się i odrzuci, i przestać odrzucać e, prawdziwego siebie. Bo to jest po prostu e, informacja, która mówi o tym, że, że on się poddaje, że on już dalej nie może e, iść tak, jak szedł. Czyli karmił się jakimiś rzeczami, które na chwilę sprawiały, że był szczęśliwy. Nie wiem, czy ta osoba gdzieś Was obserwuje, um, jakieś Wasze po prostu poczynania, cokolwiek. Być może mają dostęp do, do Waszych jakichś kont, nie mam pojęcia, ale taką czuję informację, że sprawdzają, co u Was, być może też to czujecie lub macie po prostu jakieś sygnały lub czujecie energię tej osoby od kilku dni, że coś tutaj po prostu się zadziewa. Ja nie mówię o tym, że, że ta osoba się nagle odezwie, ale czuję po prostu, że możecie telepatycznie się odbierać.
Jest, du- jest dużo tutaj właśnie takiej, takiego myślenia. Co zrobić dalej, gdzie iść. Coś po prostu, takie wrażenie, że coś po prostu mi się w życiu nie udało. Być może jest tutaj też jakiś żal do samego siebie, czy do samej siebie, o to, że uciekła jakaś tutaj okazja. Być może będzie jakaś rozmowa, która, która skłoni po prostu do tego, żeby się odezwać, porozmawiać. Ta osoba, mam wrażenie, ma jakąś drogę jeszcze do przejścia. Ucieka tak jakby przed właśnie, jakby to powiedzieć, no swoim potencjałem. Zobaczcie tą kartę. Ja myślę, że w tej osobie bardzo jest duży potencjał, który został niewyrażony. Dlatego często tak jest, że jeśli my nie wyrażamy siebie, to my automatycznie chorujemy. Czy jeśli właśnie ta dusza ma możliwość, a wydaje mi się, że każdy z nas ma jakieś możliwości, który, no kto się rozwija duchowo, tak? To właśnie zaczyna chorować przez to, że no nie realizuje się tak jakby e, miało to być odgórnie, tak? Ucieka. I często musi właśnie przejść przez, przez, przez różne koleje w życiu. Bo góra po prostu nie przyjdzie, nie powie ci, że masz usiąść i robić to i to. Po prostu człowiek musi sam dojść do takiego krytycznego momentu, w którym po prostu sam e, zrozumie, że, że nie realizuje siebie, że marnuje swój potencjał, kiedy inni e, robią właśnie Różne rzeczy, które rozwijają, tak? I tu są właśnie te schematy. To jest głównie schematy myślowe, które, które mam wrażenie, że on jest takim człowiekiem, który bardzo podchodzi do materii, tak? Że chciałby się nie narobić, ale zarobić. A tutaj jest zmuszany do, do pracy nad sobą, nad właśnie nad swoim ego, które przez dłuższy, dłuższy czas karmiło mm, go czymś, co było właśnie tylko na chwilę, tak? To mogły być po prostu jakieś, nie wiem, związki na chwilę, mm, jakieś imprezy. Wszystko to, co, co w jakiś sposób e, no, wprawia człowieka w jakieś takie, wiecie, uzależnienia, tak? Że zaczyna się odsuwać od jakichś procesów, bo przerabiając różne rzeczy, to jest dla człowieka ciężkie wejść w proces, który e, ma nas gdzieś tam uwolnić od pewnych e, rzeczy, czy właśnie struktur, a żyjemy w takim społeczeństwie, gdzie nasi rodzice na przykład byli wychowywani w zupełnie e, innym systemie, tak? Ich rodzice również. Mimo że chcieli ich wychować na dobrych ludzi, to często też nie było gdzieś rozmowy o, o tym, co było gdzieś duchowe, tak? Ludzie po prostu szli do pracy, wracali z pracy, nie mieli czasu na, na jakąś tam, wiecie, edukację, tak jak jest teraz pełno książek, wszystkiego, na rozwój osobisty. Nikt po prostu nie, nie zwracał na to uwagi. Więc to wydaje mi się, że będzie komunikacja. To też może świadczyć o takim nagłym wzroście świadomości, o pewnym zrozumieniu e, no, pewnych spraw, których po prostu być może czego nie dostrzegaliśmy wcześniej, tak? Mówię na przykład o tamtej stronie, ale to też może być e, o dwóch stronach, nie tylko <laughs> o tamtym aspekcie.
Boże, co za karty. Ja myślę, że Wy potrzebujecie takiej rozmowy wyjaśniającej odnośnie tej relacji, bo być może też jesteście w takim okresie, gdzie próbujecie puścić coś. Myślę, że część osób jest świadoma tego, że spotkali właśnie tą swoją prawdziwą bratnią duszę, właśnie czy tą połówkę, tak, już nie chcę analizować, ale to po prostu jest tutaj połączenie, które no, trwa już długi czas. Jednak mam wrażenie, że bardzo dużo tutaj e, przeszliście. E, dużo procesów transformacyjnych. I to w głębi rzeczy doprowadziło Was e, być może nie do takiego spokoju, jakbyście chcieli, ale z- zrozumieliście dużo rzeczy o sobie, um, o ak- akceptacji przede wszystkim też siebie. Ja myślę, że cokolwiek właśnie tutaj będzie, czy, czy ta osoba się pojawi tutaj z powrotem, czy nie, Wy sobie poradzicie. Myślę, że część osób też spotka lub, lub spotkała osobę, może nie bliźniaczo podobną, ale osobę, która, która może okazać się no, dużym takim zrozumieniem dla Was. Bo fajnie jest mieć kogoś, kto nas rozumie, kto nas też akceptuje, nasze, nasze, nasze po prostu jestestwo, tak? Czyli to, kim jesteśmy, jacy zostaliśmy stworzeni, jakie mamy wartości. Myślę, że taki ktoś tutaj się pojawi w niedługim czasie. I myślę, że warto dać sobie szansę tutaj na poznanie kogoś, na otwarcie się. Nawet jeśli ten człowiek e, pozostanie na chwilę, to myślę, że dla jednych będzie e, Czymś, co może do, do końca uleczyć Waszą duszę, tak? Z jakichś pewnych e, naleciałości. Niestety tutaj jest, e, sami wiecie, e, wesoło na naszej planecie. Ciągle coś e, z nas wychodzi, ciągle coś musimy odpracowywać i czasami po prostu jesteśmy już zmęczeni i myślimy, że już jest koniec, a tu zaraz znowu się coś <laughs> pojawia. Ale myślę, że to jest jakaś nowa szansa na to, że, że będziecie mieć wsparcie. Powiedzcie mi, <laughs> jakie byście chcieli czytania. Jeśli byście chcieli mieć jakieś czytanie prywatne, to piszcie do mnie na tego maila i na Facebooku też zachęcam Was do lajkowania mojej strony, bo być może też będzie jakiś konkurs dla Was. I kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszonka.